Cześć! Ostatnio dostałam komentarz od jednej z Was, czy mogłabym pokazać kosmetyki, których używam, które mi się sprawdzają, więc pomyślałam na początku, że nie mam tutaj za bardzo co pokazywać, ale w końcu stwierdziłam, że fajnie będzie coś takiego nagrać, jest to fajny pomysł na filmik i też może jeżeli jakiś kosmetyk Was zainteresuje, to będziecie chciały zobaczyć, jak on wygląda, czy mi się sprawdza. Zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. Ok, więc kosmetyki trzymam tutaj w takiej małej półeczce. I tutaj mam lusterko, takie mniejsze, pędzelki do oczu i pędzelki do twarzy. Tutaj jest też toniczka na takie pędzelki, które są brudne, więc na razie sobie to przesunę. No i tak, tutaj mam taki mały organizer e, plastikowy, w którym trzymam tutaj w szufladkach na dole takie rzeczy, które są zapasowe, albo jakiś taki puszek dodatkowy do pudru, którego za bardzo nie używam. E, Jest kredka zapasowa, korektory dwa, jakiś tusz z Eveline, bo bardzo je lubię, i inny też odcień kremu B B z Misshy. Tutaj wyżej mam takie produkty, po które rzadko sięgam. I tutaj jest jakiś puder z Wibo, który swoją drogą lubię, ale mam inne pudry i na razie schowałam, tak samo jak tutaj ten z Golden Rose. Em, kilka rozświetlaczy, tutaj ten z Lovely, złoty i mam też gdzieś srebrny. Są to fajne rozświetlacze, ale ostatnio jakoś tak za bardzo ich nie używam i kilka takich pojedynczych cieni. E, tutaj wyżej są takie kosmetyki, po które sięgam rzadko, ale czasami jednak lubię ich użyć. Jest tutaj ta paletka z Eveline, taka ciepła. E, lubię ją, te cienie są naprawdę spoko jakości, ale jakoś ostatnio tak nie używam jej za bardzo, a tam gdzie trzymam paletki tutaj obok mi się nie mieściła, więc po prostu ją schowałam tutaj. Są też rozświetlacze, taki rozświetlacz z Wibo, ten do wkładania właśnie do kasetek, jakiś róż, kolejne dwa rozświetlacze z Wibo i taki róż z Essence. I tutaj na górze mam pomadki i błyszczyki, różne takie rzeczy właśnie do ust, ale nie tylko. E, tutaj jest pomadka, którą bardzo lubię. Myślałam, że ona jest z Eveline, ale to jest jakaś La Lux Paris, nie wiem, kupiona w Lidlu. I to jest odcień pięćset Creamy, spoko pomadka, ma bardzo ładny kolor, taki fajny nudziak. Bardzo lubię ją używać i jest też bardzo komfortowa. Następnie tutaj jest błyszczyk z Eveline, taki powiększający z jadem pszczelim, pomadka z Maybelline w kolorze siedemset piętnaście Choco Cream. Lubię te pomadki, są spoko. Tutaj mam taką pomadkę z Wet n Wild, którą używam głównie jako róż w kremie, bo ona ma właśnie taki odcień i jest tutaj upaćkana, bo to opakowanie jest takie, no nie bardzo. Następnie też jest pomadka z Maybelline, tutaj też jest Maybelline, tutaj mam pomadkę, którą dzisiaj mam na ustach, czyli Eveline Oh My Kiss w numerku zero osiem, to jest taki ładny nudziak. Następnie coś, o czym pisałam na blogu i swego czasu bardzo to lubiłam, to jest Catrice, taka właśnie pomadka o takiej nietypowej formule, bo jest troszeczkę żelowa. Jest jakaś pomadka z Golden Rose, tutaj Kobo, mój ulubiony, jeden z ulubionych błyszczyków z Lovely H dwa O. Później też są jakieś matowe pomadki, błyszczyk z Rimmela, kredki do ust, to są jakieś różne tam kredeczki. Później jeszcze mam jakieś nożyczki, pensety, taki nożyk do brwi. No i w sumie tutaj jeszcze jest pomadka z Hean, którą bardzo lubię, już wam ją pokazywałam. Pomadka z Revolution Pro, super sprawa, czyli ten fixer z My Secret, który jest świetny. Baza pod cienie takie glitterowe z Lovely. Bombeczka z mm, iMagic z AliExpress, ale aktualnie jest brudna, bo ją przed chwilką używałam. Taki balsam do ust i jeszcze taki cień, który bardzo lubię, czyli Wibo Wibo Mood. To jest śliczny odcień, ale one już chyba niestety nie są dostępne. I tutaj obok w takim listowniku mam paletki, więc w sumie pokażę Wam je, bo myślę, że to jest coś takiego, co chyba najbardziej Was interesuje, ale też tutaj nie ma nic szczególnego. Ja te paletki głównie trzymam w takich um, kartonikach, w takich opakowaniach jeszcze, y, bo jakoś tak lubię, wolę, no ale tutaj Wam pokażę tak, wiecie, z grubsza. Jeżeli będziecie czegoś ciekawe, to oczywiście mi napiszcie, to się postaram Wam po prostu pokazać. Więc tutaj jest paletka z Paese Vivid View, tutaj mam czekoladkę z Makeup Revolution, następnie jest y, paletka we współpracy z Natalią Siwiec z Revolution Pro, Bohema z Glam Shopu, świetna paletka. Tutaj jeszcze jest z Revolution paletka we współpracy z Maxi, paletka Pinch Me z Pierre René. Tutaj taka paleta, po którą w sumie dosyć rzadko sięgam, ale ma kilka takich fajnych cieni, to jest Revolution Sofix i taka stara, jedna z pierwszych w sumie, albo pierwsza, o nawet się odbijam, paletka z Revolution i jest to jakaś paletka Flawless. Także tyle w sumie z tych paletek większych. I ta część tutaj obok jest otwierana, tutaj mamy lusterko i tutaj kilka przegródek. I mam tutaj podkłady. Tutaj jest Eveline, który bardzo, bardzo lubię, Selfie Time, super podkład na co dzień. Z Hean właśnie rozświetlacz, rozjaśniacz, ale też jest gdzieś tutaj rozświetlacz. Tak, taki rozświetlacz do podkładów. W sumie rzadko po nie sięgam, ale czasem się przydają. Po ten rozjaśniacz w sumie częściej niż po ten rozświetlacz. Tutaj mam taki podkład z Ingrid, mineralny. Tutaj jest z Eveline, ten z pipetą, bardzo go lubię, już nie mam go zbyt wiele. Tutaj mam krem B B z Misshy, który uwielbiam, krem B B z Bourjois, który też również bardzo lubię. Tutaj coś, po co sięgam rzadko i w sumie to jest taki podkład, który no dużo dziewczyn chwali, a mi tak się średnio sprawdził, czyli A A Ideal Tone. Tutaj na dole jest podkład z Bourjois Healthy Mix, tutaj mamy Radiant Lift z Max Factora i Rimmel, który jest totalnie dla mnie, po prostu nie lubię tego podkładu, o tym tutaj mówię, jest dla mnie no, zbyt ciężki i jednak no nie polubiłam się z nim, nie lubię go używać. O, tam leżą jakieś rzęsy nawet, także spoko. <laughs> A tutaj jest Bell, czyli podkład, który również bardzo lubię i on jest dostępny w Biedrze. No i jeszcze tutaj podkład Alverde, który chyba jest jednym z najmocniej kryjących podkładów, jakie mam. I w sumie jest spoko, tylko daje takie matowe wykończenie. Tutaj obok mam takie produkty, które gdzieś mi się nie zmieściły i tutaj jest paletka z Wibo, to była ta Neutral bodajże, bo wszystko mi się starło. To jest paletka, która wygląda już strasznie, bo jest już cała poturbowana, lusterko jest zbite, a w środku cienie, no jak widzicie, już mocno, mocno sięgają denka, ale bardzo ją lubię i dla takich początkujących osób to myślę, że jest to świetna paletka, bo ma fajny przekrój kolorystyczny, taki bezpieczny.
No i też z tymi cieniami spoko się pracuje. Tutaj gdzieś jeszcze mi się ukryła taka malutka paletka z Lovely, to jest ta Candy Box, kilka takich cieni. Tutaj powiem Wam szczerze, że ja osobiście takiego całościowego make-upu tą paletką nie zrobię, bo gdzieś tutaj brakuje mi takiego przejściowego brązu. Tutaj jest dużo takich błyszczących cieni, tutaj jest fajny ten taki właśnie beżowy, ale nie ma takiego bezpiecznego dla mnie brązu. Tutaj paletka, którą bardzo lubię, to jest paleta z Kobo Midnight Wonders, która jest świetna, ma piękne kolory. Tutaj możecie sobie z tyłu na kartoniku zobaczyć i uwielbiam ją używać. Często jak robię makijaż na Instagrama, to tam właśnie po nią sięgam. Tutaj mam taką malutką paletkę z My Secret i tutaj drugą paletkę taką malutką z My Secret. One są fajne, natomiast cienie są super, natomiast te paletki po prostu się dosyć szybko łamią. Przy tym zamykaniu to się to wszystko, wiecie, kruszy. Tutaj jest taki pojedynczy cień z Petsfy i to jest z jakiejś takiej wakacyjnej kolekcji. Tutaj mam pigmenty, jeden to jest z My Secret, taki w kolorze takiego złota, zieleni, bardzo ładny, piękny, a drugi to jest taki bardziej stonowany, taki różowy, chłodny, taki chłodny różowy odcień. Tutaj jest świetny cień z My Secret, taki z tej edycji Chrome, e, cień z Maybelline Color Tattoo, e, pomadę do brwi, której nie używam do brwi, <laughs> tylko do kresek czasami. Cień, który kupiłam jak miałam studniówkę, więc trochę, trochę, trochę temu i <laughs> do tej pory go mam, ale jest dobry i czasem do niego wracam. I tutaj jest jeszcze jakiś taki kremowy cień z Biedronki, z jakiejś tam kolekcji i dwie super paletki cieni też z My Secret. Jedna jest taka typowo w matach, a druga ma takie dwa błyszczące cienie. Tutaj są pudry, których używam tak powiedzmy na co dzień, ale oczywiście naprzemiennie. I tutaj na dole mamy z Lovely H D puder, później jest Wibo, ten bananowy, tutaj puder pod oczy z Paese, który bardzo lubię i taka paletka Trio z Revolution, też po nią sięgam i też jest całkiem spoko. Tutaj jest paletka korektorów, natomiast powiem szczerze, że te korektory są słabiutkie z Wibo i za bardzo to one się nie spisują. Tutaj jest rozświetlacz z tej kolekcji Revolution Pro i Natalii Siwiec. Bronzer z Bell i on był dostępny kiedyś w Biedronce. To jest taka mozaika, tutaj połowa jest matowa, a połowa satynowa i bardzo lubię używać go latem. Tutaj jest coś, co idzie do projektu Denko i no to jest jeden z moich ulubionych bronzerów, to jest już drugie opakowanie i jak widzicie nic tam już nie zostało, to co jest pokruszone to mój piesek zrzucił i się po prostu tutaj to co było przy brzegu skruszyło do reszty, ale mega go lubię i chyba one jeszcze dalej są dostępne, także no nie wiem, może nawet jeszcze trzecie opakowanie kupię, nie wiem. I tutaj jeszcze coś, co ostatnio mi się bardzo fajnie sprawdza i bardzo to lubię, to jest Alterra, taki róż i on jest w odcieniu zero cztery Rosewood. Bardzo, bardzo fajny produkt. Bronzer czekoladka z Lovely. Tutaj mam rozświetlacz z My Secret Face Illuminator, natomiast jak widzicie, ja już go sobie ratowałam, bo on mi się skruszył. Tutaj jest z My Secret taki właśnie bronzer, ale on jest taki lekko satynowy i teraz jakoś ostatnio o nim zapomniałam i nie sięgam po niego często. Tutaj jest bronzer z Bell, który mega lubię i który jest świetny, bardzo często po niego sięgam. No i następnie jest bronzer z Mio, Sunkissed, to jest taki ciepły odcień, teraz go chyba nie otworzę, ale on jest taki ciepły, fajny do ocieplania, tylko że jest dosyć mocny i tylko właśnie jak jestem trochę opalona. Tutaj jest cień bazowy z My Secret, który bardzo lubię, pięćset pięć i to jest świetny cień. Następnie jest puder pod oczy Hean, który sobie zamiennie używam właśnie z tym z Paese. Bell Illumi, czyli świetny puder. No i jeszcze takie kropelki rozświetlające z Wibo w odcieniu dwa, czyli te cieplejsze, świetny produkt. A tutaj jeszcze są produkty takie jak produkty pojedyncze do brwi, tusze do rzęs, korektory, jakaś zalotka, więc spróbuję Wam to jakoś pokazać sensownie. Tutaj mam żel do brwi z Eveline, który dosyć często używam. Tusz, który w zasadzie już się skończył, bo no on się dosyć szybko zaczął mi okruszać i niestety, ale już się za bardzo nie nadaje. Tutaj mam taką farbkę do brwi z Kobo, którą lubię używać i często po nią dosyć sięgam. Ona jest w tym odcieniu medium. Następnie jest taki przeźroczysty żel z My Secret do brwi, jednak złapał kolor. Tutaj mam coś, co niedawno otworzyłam i w sumie dzisiaj drugi raz użyłam, czyli korektor z Wet n Wild. I powiem Wam, że on ma taki dosyć specyficzny zapach i już słyszałam właśnie, że jak i ten podkład, tak i ten korektor mają takie zapachy, ale faktycznie jest on dosyć, dosyć dziwny. Tutaj też coś, co pójdzie do denka, czyli tusz. Następnie mam tutaj kredkę z My Secret, to jest taka kredeczka w odcieniu chocolate, bardzo fajna, często jej używam, jest świetna. Tutaj maskara, którą teraz aktualnie używam, czyli ta maskara z Wibo Boom Boom. Następnie jest też zdenkowany przeze mnie, ale uwielbiany korektor z Lovely. Tutaj mam coś, co jest u mnie bublem i niestety nie wiem, jak to mam <laughs> wykorzystać i tak dalej, a wiecie, jest otwarte. To korektor z Bourjois i niestety ten korektor się u mnie nie sprawdza, bo on praktycznie wcale nie kryje i za bardzo nie rozjaśnia, nie rozświetla, więc nie wiem, jakbym go miała zużyć, ale na razie leży. Tutaj korektor z Eveline, który lubię, bardzo mi przypadł do gustu i myślę, że jeszcze go kiedyś kupię, a raczej na pewno. Tusz, który też pójdzie do denka, czyli Size Up z Sephory. Taki eyeliner w pędzelku z Golden Rose, po który w sumie rzadko sięgam. Tutaj jest taki eyeliner złoty z Lovely, kredka, która <laughs> też się znajdzie w denku, Eyeliner taki bardziej miedziany z Essence. Tutaj jest z Wibo kredka, którą kupiłam, bo myślałam, że będzie miała taki kolor jak tutaj, a zamawiałam ją kiedyś tam przez neta, a niestety ten odcień jest trochę inny, no ale okej, może być. Tutaj jest kredka, po którą już teraz rzadko sięgam, ale kiedyś bardzo często jej używałam, czyli kredka do brwi z Lovely. Tutaj jest kobaltowy eyeliner z Wibo, kredki dwie Nude z Essence i z Wibo, ale tą z Wibo zdecydowanie bardziej lubię. Tutaj jest jeszcze zalotka, mm, kredka do brwi z Maybelline, tusz mój ulubiony z Eveline, który mam zostawiony, bo w razie czego to tą szczoteczką <laughs> sobie ratuję sytuację. Jakaś kredka taka pojedyncza z Sensi, tutaj kredka do brwi z Catrice, którą ostatnio używam, ale czuję coś, że ona zaraz się skończy. Tutaj kredka z Smart Girls Get More, nie wiem, czy w ogóle te produkty są jeszcze dostępne, i taki korektor z Lovely, który bardzo lubię, ale on jest dla mnie teraz troszeczkę jeszcze za ciemny. I jeszcze tutaj w tej szufladce jest taki miszmasz, bo jest tutaj mgiełka utrwalająca z Bielendy, taki płyn do mycia okularów, tam z tyłu są sztuczne rzęsy, które czasami używam. I taki top coat z Lovely, błyszczyk z Biedronki, z Bell, tutaj kilka pomadek, takich bardziej w ostrych, rażących kolorach i tutaj jest jeszcze pomadka, którą często noszę w miarę. Jeśli sięgam po czerwień, to jest właśnie ta z Maybelline.
Także tak to mniej więcej wszystko wygląda. Jak widzicie, tych produktów wcale nie ma dużo i są to takie bazowe produkty. Wszystkie są dostępne gdzieś tam w drogerii. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Nie pokazałam tutaj nic super odkrywczego i fajnego, ale myślę, że może był to taki przerywnik. I dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!